Część druga, jedziemy z tym koksem, nie ma co przedłużać. No to moi drodzy, od razu na wstępie mamy taką jedną wstawkę.
To by było na tyle z takiego przydługawego wstępu trzy akapity.
Moi drodzy, z tego co on przeczytał tego tekstu, to to nie były trzy akapity, tylko to był jeden długi akapit. Nowy akapit daje się tylko i wyłącznie wtedy, kiedy się tworzy nowy wątek, kiedy zaczynasz nowy wątek, mówisz o czymś i naraz zaczynasz z dupy dosłownie. Ale gość, który przedstawia się jako dyslektyk, i teraz pytanie, czy dyslektyk w sensie kliniczny, dyslektyk stwierdzony, czy po prostu gościu, który ma ortografię i zasady dobrego pisania poprawnej polszczyzny w dupie, no tak średnio wie, jak działa pisanie listów. Wobec tego to jest następny kamyczek do tezy, że Atorek sam naskrobał to sobie. Zwłaszcza że trochę sam się wkopuje, przyznając, że ten wstęp to jest przydługawy. Tak samo jak w poprzedniej części, tak teraz w tej powtarzam. Goście z takich tajnych organizacji to zazwyczaj piszą krótko, zwięźle i na temat, bez zbędnego pierdolenia. Ba, powiem wam więcej, bo tak sobie właśnie usiadłem wczoraj i sobie pomyślałem o tym, na, na jakiej zasadzie to wszystko działa. I tak doszedłem sobie do wniosku, moi drodzy, że gdyby to był rzeczywiście jakiś taki gościu specjalny z tych mitycznych łonych, to on by się prędzej z Atorkiem spotkał. Spotkał i by mu to wszystko opowiedział na żywo. Dlaczego? Dlatego, ponieważ tak się bawią ludzie z tajnych organizacji. Starają się nie utrwalać swoich myśli, silą się za wszelką cenę na kontakt werbalny. Dlaczego? Dlatego, ponieważ werbalnego kontaktu nikomu nie udowodnisz, chyba że go nagrasz. To jest w sumie dzisiaj i zawsze zresztą była najlepsza forma zachowania rozmowy jako rozmowy prywatnej. I wiecie, to też świadczy wiele o tym, jaki Atorek robi na co dzień research. Gościu, który teoretycznie bawi się w te wszystkie teorie spiskowe, niby je przegląda i w sumie już nie wiadomo gdzie, czy na deep webie, czy na dark webie, ponieważ on jedno z drugim myli, a to nie jest to samo. Tak de facto nie wie, jak te organizacje faktycznie działają i to jest według mnie kurwa wstyd.
Za niedługo ludzie przekonają się, że to, co mówiłem, się spełniło. Wtedy pewnie powstanie na YouTubie wrzawa. Każdy będzie chciał być tym, który opublikuje następną wiadomość ode mnie. Dobrze podejrzewasz, że część twojej konkurencji nie ma ani krztyny honoru i sumienia. I dla pieniędzy zrobi wszystko, co skłoni ich nawet do tego, by fałszować listy ode mnie. I tu i teraz oświadczam, że napisałem tylko do ciebie i do nikogo nigdy więcej nie napiszę.
Sorry, ale musiałem to zacytować całe, ponieważ to dosłownie rozpierdala mi mózg. Podsumujmy sobie to wszystko. Jest sobie gościu z tych mitycznych łonych, tych łoni, łoni. Założył sobie tam jakąś tajną organizację z innymi w tych łonych Tworzy sobie coś. Ten gościu jest według Atorka z rangi światowej, rozumiecie? Nawet nie polski, światowej. I ten gościu pisze listy do Atorka, tylko i wyłącznie do Atorka, ponieważ zgłębił polski YouTube i potajemnie wysyła mu liścik z przepowiednią, co się wydarzy w przyszłości, równocześnie mówiąc, że mogą być z tego powodu jakiekolwiek konsekwencje wobec niego i on wtedy nie będzie mógł pisać, bo zostanie ukarany. Ale, ale, uwaga moi drodzy, inni youtuberzy będą pisali sobie, fabrykowali listy od niego. I rozumiecie, mamy im nie wierzyć, bo to, to nie jest ten łony od tych mitycznych łonych, tylko tamto są przebierańce, bo tylko Atorek ma wyłączność. Gość, który ma zarządzać tą tajną organizacją tych mitycznych łonych z całego świata, naraz zgłębił polskiego YouTube'a. Czy ktoś z was kiedykolwiek był, kiedykolwiek, w ogóle obojętnie kiedykolwiek w życiu, w etapie swojego życia, na jakimkolwiek stanowisku kierowniczym? Bo wiecie, tak się składa, że ja byłem jednym z kierowników w jakiejś tam wielkiej restauracji, a właściwie sieci restauracji. I mając trzydziestu ludzi pod sobą, to ja ledwo wyrabiałem. A teraz wyobraźcie sobie, że jest ta cała organizacja tych mitycznych łonych, łoni, co łoni rządzą wszystkim. I naraz ci łoni, co rządzą wszystkim, mają tyle czasu, żeby sobie przeglądać YouTube'a i zgłębiać polskiego YouTube'a. Mało tego, mamy znów łechtanie ego Atorka, że Atorek jest jeden zajebisty, a reszta to nie ma krzty honoru i dla pieniędzy zrobi wszystko. Atorku, powiem ci tak, że gdyby nie adblock, to tyle ty najebałeś reklam w tym filmie, że ja nie wiem, co bym obejrzał. Nie reklamy w przerwie filmu, tylko film w przerwach pomiędzy reklamami. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o parcie na hajs.
I nie robię tego dlatego, że bardzo ciebie jakoś lubię, tylko nie chcę, żeby moje wiadomości prawdziwe zniknęły w ogniu fałszywych.
Znów takie godzinne pierdolenie, kręcenie właściwie bez żadnego sensu i składu, no bo moi drodzy, pomyślmy sobie chwilę znów logicznie. To znaczy tak, od razu musimy na chwilę pominąć fakt, że gdybyśmy myśleli całkowicie logicznie, to ten list by nie powstał, tylko by powstało najwyżej spotkanie. Ale okej, załóżmy, że ten mityczny Łony napisał list. Rzeczywiście, faktycznie. A jaką on ma szansę, że ten list się nie zgubi w gąszczu, jak wysyła go do Atorka? Gdyby ten łony mityczny istniał, to jaką on ma gwarancję, że Atorek nie przeczyta tego gówna i nie wywali do śmieci jako szurstwa? I mało tego, on już robi ucieczkę do przodu, że ktoś tam będzie nagrywał jego listy, tego mitycznego łonego. Moi drodzy, jak to powiedział kiedyś Golonko, przecież to nie ma sensu, to się nie dodaje.
Nie uważam się za jakiegoś człowieka, który tam konkuruje, ale jak ten pan tak uważa, to okej.
Atorku, ty przecież od dramy z Gimperem masz przeogromny ból dupy. Każdego, kto w ogóle o tobie wspomina w jakikolwiek sposób, obojętnie czy negatywny, czy pozytywny, czy jakikolwiek, charakteryzujesz jako hejtera, który chce się na tobie wybić. Pamiętacie sprawę jednej jakiejś takiej dziewczynki, która się nazywała Bunny Koo? Bo ja pamiętam. Ja pamiętam, co Atorek odpierdalał w jej sprawie. A pamiętacie, że dwudziestego czwartego grudnia będzie mijał rok, odkąd nie przeprosił Weroniki Truszczyńskiej za to, że nagrał jakieś tam sapańsko do tego, jak ona nagrała film na jego temat i on wielce się oburzył. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, to tak pokrótce, naprawdę pokrótce streszczę. Była sobie laska, która się nazywa, w ogóle jest laska, która się nazywa Weronika Truszczyńska. Ona nagrywa jakieś tam filmiki o Chinach. Głównie dlatego, że w tych Chinach mieszka i sobie żyje całkiem fajnie. I w pewnym momencie Atorek wpadł na pomysł, żeby grać jakiegoś takiego mądralińskiego i nagrywał na temat jakiegoś bieda artykułu z bieda źródła o Chinach. Nic nowego się nie stało, pierdolił trzy po trzy, Weronika Truszczyńska go pięknie wyjaśniła i można by było na tym zamknąć, gdyby nie... A no właśnie Atorek, który zaczął się do niej sapać, nagrał bardzo poważnego vloga, gdzie siedział sobie w kuchni, a właściwie stał, bo gdyby usiadł, to by ta marynara pękła, ale w każdym razie stał sobie w kuchni, więc serious shit, w marynarce, więc double serious shit i coś tam sapał, że jeśli ona nie usunie tego materiału, to będą bardzo poważne prawne konsekwencje, bo on się nie da hejterom, bo on już raz przeżył, tak, hejterzy go dojechali, próbował jebnąć z balkonu, ale on się nie da. Nikogo zapewne nie zdziwi, że to sapanie w ogóle zostało odebrane negatywnie, a na pewno kogoś zdziwi, że także przez jego własnych widzów. Wobec czego Atorek się troszkę obsrał, usunął tamten filmik, gdzie on się sapie w tej kuchni i udaje, że sprawy nie ma. Truszczyńskiej za to, że tam wielce się sapał, jak on ją pozwie, też do dzisiaj nie przeprosił. A czy miał za co? No według mnie jak najbardziej, ponieważ ten filmik swój, to sapańsko, nagrał przed świętami. I teraz wyobraźcie sobie, jest jakaś taka młoda dziewczyna, która nagrywa sobie swój własny specjalistyczny content, bo się na nim zna. I siedzi sobie jakiś tam kanapowy ekspert, którego ona zgasiła jak peta w kiblu, ponieważ pokazała fakty, że ej, w ogóle to nie jest tak. Po czym zwyczajnie wróciła do nagrywania swoich filmików i do swoich zajęć. I wyobraźcie sobie właśnie, że jest sobie tuż dzień przed świętami, już jest bardziej myślenie choinka, prezenty, rodzina. I tuż kiedy wszystkie prezenty są spakowane, choineczka jest przygotowana, bilety do Polski, do rodziny są kupione, to pojawia się sapańsko tego właśnie Atorka I tuż przed świętami pojawia się wizja szarpania się w sądzie, bo ktoś ma ból dupy. Jak myślicie, jakie ona musiała mieć święta? Bo obojętnie jakie spędzała, przypuszczam, że średnie. Atorek do dzisiaj tak samo jak nie przeprosił Banyku, tak samo nie przeprosił Truszczyńskiej i udaje, że problemu nie ma.
Miałeś rację w swoich vlogach, trochę poniosła cię fantazja, ale tylko trochę, z grubsza masz rację.
Dobra, to autolizusostwo na początku jeszcze było zabawne, jeszcze to było takie rozpierdalające. Teraz to jest ostateczny dowód według mnie na to, że ten wielki, wspaniały iluminata mason, czy ten gościu z tych mitycznych łonych, to nie istnieje. No mówię, sorry, ale to się nie klei. Jest sobie gościu, który niby rządzi całym światem, umie po polsku, wysyła do Atorka, do Atorka swój list, gdzie tam opisuje różne pierdoły i jeszcze go wychwala, jak to jest mądry, jak to przewiduje. W ogóle zobaczcie, z tego cudzysłowie listu widać też kompletne lanie wody. Tam nie ma konkretów, tam jest totalne lanie wody. Nic nie wiemy o faktach, wiemy tylko o tym, że ten list ci napisałem, bo jesteś zajebisty. Ten list ci napisałem, ale tylko tobie, bo jesteś zajebisty. Ale ten list ci napisałem i w kółko to samo, w koło Macieju. Moi drodzy, istnieją dwie hipotezy. Tylko dwie osoby mogły na świecie całym napisać ten list. Albo to był Grzesio Braun, albo Krzysio Woźniak. Biorąc pod uwagę, że list nie zaczyna się Szczęść Boże, to pozostaje opcja numer dwa. Jakby istniał na tym świecie jakikolwiek jeszcze inny człowiek, który byłby w stanie tak lać wodę, to już dawno by ją zamienił w wino. Musiałem się napić, nie wytrzymam tego pierdolenia na trzeźwo, przykro mi.
Masz także rację, czemu służą protesty i że zostały sztucznie wywołane. Myślę, że ten o ten ten vlog chodzi, że PiS rozpętał piekło aborcyjne, żeby przykryć, że wprowadził przymusowe szczepienia.
Czyli, moi drodzy, jesteśmy na tym etapie, że ten autor listu, z tych mitycznych łonych, to już nawet w swojej wypowiedzi odnosi się do vlogów Atorka. Widzicie, już nie Atorek mówi jakieś tam meandry, tworzy różne cudawianki i przy okazji mówi, że a, zajrzyjcie tam, zajrzyjcie tam, bo nagrałem. Nie, nie, nie. To już mityczni łoni robią za niego robotę. Następny dowód według mnie, że to jest pierdolenie, ponieważ gdyby był jakiś gościu z mitycznych łonych, który co tam niby całym światem rządzi, to by odnosił się do jakichś konkretnych dokumentów, a nie materiałów na YouTubie. Wyobraźcie sobie, że jakiś poważany profesor mówi wam, żebyście zamiast obejrzeć jakieś y, bardzo poważne pozycje w bibliotece uniwersyteckiej, to zajrzeli na jakiś filmik na YouTubie. Tutaj mamy ten poziom i ten gościu, który rządzi niby tymi wszystkimi mitycznymi łonymi, to on się odwołuje nie do jakichś dokumentów, do jakichś skanów, do jakichś zdjęć, które mógłby dołączyć na pęczki. Nie, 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 nie. On się odnosi do filmów Atorka. Kurwa, To jest hit, moi drodzy. Gościu, który rządzi tymi mitycznymi łonymi, odnosi się do filmów Atorka, udowadniając poprzez filmy Atorka, że Atorek ma rację. A najlepsze, uwaga, uwaga, bo, bo to jest jeszcze lepsze kino. Atorek mówi,
Że no, to, to ja mam całego vloga nagranego o tych szczepieniach, ja jeszcze nie zdążyłem go zuploadować.
Czyli jest sobie gościu z organizacji tych mitycznych łonych i odnosi się do filmiku w czasie przeszłym, do filmiku, który Atorek opublikował, do filmiku, którego Atorek jeszcze nie opublikował. I o jego powstaniu wie tylko Atorek. Moi drodzy, podstawy kryminalistyki, podstawy psychologii, podstawy antropologii, podstawy czegokolwiek związanego z logiką. Jeśli jest sobie osoba i ta osoba jest nieznajoma, a ona mówi tylko i wyłącznie o informacjach, które posiada tylko i wyłącznie jedna, jedyna na świecie osoba, to ta nieznajoma osoba jest tą osobą. No nie ma dicka in the country. Kurwa mać, a tutaj mamy oczywiście co? Przerywnik, żeby powiedzieć, że lajkujemy, łapkujemy, subujemy, dzwonkujemy, wspieramy, wysyłamy hajsy, dawać frajery. Do chuja pana, piętnasta minuta materiału, dalej gówno wiemy. Znaczy nie, wiemy, wiemy, wiemy dosyć dużo o tym mitycznym łonym, że posiada informacje tylko i wyłącznie takie, które Atorek ma, że słodzi Atorkowi, że go wychwala, wychwala jego vlogi, których jeszcze nie wrzucił.
Oto co nastąpi. PiS będzie mało reagował na tak zwane protesty kobiet.
Moi drodzy, kto do kurwy używa cały czas tak zwane,
Tak zwani uchodźcy, tak zwani narodowcy, tak zwana
prawica, no Atorek. Ten mityczny łony operuje tylko i wyłącznie słownictwem Atorka. Ujlepszale, bo go słucha, to przesiąknął jego językiem, ale nawet jak ktoś przesiąknie językiem, i wiem to po swoich widzach też, nawet jak ktoś przesiąknie z twoim językiem i używa twojego słownictwa, bo nie się wsłuchał, to też używa swoich wstawek. A tutaj dosłownie mamy list napisany tak, jakby go napisał Atorek, z informacjami, które ma tylko i wyłącznie Atorek. Ja nie wiem, czy na tym etapie jest sens ciągnąć dalej tę szopkę, to znaczy no pociągniemy jeszcze trochę, bo może czegoś się faktycznie konkretnego wreszcie dowiemy, ale na tym etapie to ja po prostu mógłbym skończyć.
Protesty będą prowokowane zarówno przez PiS, jak i tak zwaną opozycję. Tak, dobrze przeczuwasz, czemu piszę przez tak zwaną opozycję.
Znów mamy dokładnie to samo, czyli tak zwaną, tak zwaną, w cudzysłowiu, PiS będzie prowokował tak zwaną opozycję. Po pierwsze to dalej zero konkretów, po drugie znów cały czas słownictwo, którym operuje tylko Atorek. A no przepraszam, jeszcze Marcinek kiedyś stosował tak
zwani uchodźcy.
Ale to dosłownie casualowo. <laughs> Znaczy Atorek sam siebie wkopuje, ponieważ zaraz po tym mówi, że
Czyli ja odbieram, że to będzie tak zwana opozycja, ponieważ ona będzie grała na nutę PiSu.
Mamy dosłownie to samo. Byłeś na tyle leniwy, żeby napisać ten list i nawet nie próbować, przynajmniej według mnie, to jest moja opinia, że napisałeś ten list sam i byłeś na tyle leniwy, żeby nawet nie próbować używać innego słownictwa. Ba, żeby nawet nie spróbować napisać tego innym stylem. Kurwa do chuja, nawet na podstawowych studiach dziennikarskich uczą cię różnych styli. Ale czego się mogę spodziewać po gościu, który ukończył marketing i zarządzanie? A no i cały Wydział Prawa, cały Wydział Prawa, nie jeden kierunek, cały Wydział Prawa i Administracji U W. Nie, moi drodzy, to nie ma sensu. Przynajmniej dzisiaj to nie ma sensu. Po prostu nie jestem na tyle yy, wyrozumiały, żeby zrozumieć taki poziom cringe'u. Według mnie to jest cringe, według mnie to jest autokompromitacja i to autokompromitacja nie na zasadzie takiej, że siedzisz i patrzysz, jak na imprezie ktoś się narąbał i się kompromituje, gadając pierdoły, tylko to jest poziom takiej autokompromitacji, że stoisz na imprezie, widzisz gościa, który, który ci się totalnie nie podoba, no, no chciałbyś życzyć mu jak najgorzej, ale widzisz, że on już tak się narąbał, że tańczy nago na stole i to jest na tyle ohydne, że bierzesz go, ściągasz z tego stołu, mówisz: chodź stary, zadzwonię ci po taksówkę, ubierz się, tam są twoje ubrania, wypierdalaj stąd, proszę cię. Dlaczego? Dlatego, bo chcesz mu jakoś pomóc, włączył się u ciebie taki Samarytanin. Nie, po prostu czujesz taki cringe, czujesz taki odrzut naprawdę od tej sytuacji, że chcesz jak najszybciej ją zakończyć. I myślę, że to idealnie opisuje aktualne moje uczucia. Wobec tego wasza jest decyzja, czy kontynuujemy tę katorgę, czy zajmujemy się innymi tematami. Bo jesteśmy w połowie, dalej nie mamy konkretów, tylko mamy same dowody i dowodziki, że wszystko wskazuje na to, że Atorek sam to naskrobał. Oczywiście jak zwykle zapraszam was do dyskusji, ponieważ komentarze są wasze.